Moim drugim gościem jest trener drużyny Kolbuszowianka Kolbuszowa, pan Maciej Biliński.
Dzień dobry.
Rozpoczynacie sezon w klasie okręgowej, niestety od porażki 7-0. Mimo ambitnej postawy, no chyba wydaje się, że dzisiaj Lechia była zdecydowanym lepszym zespołem.
Nie no, widzieliśmy wszyscy zdecydowanie Lechia górowała nad nami i przygotowaniem motorycznym, i taktycznym ustawieniem, i przede wszystkim lepiej operowali piłką, także co do tego nie ma wątpliwości. No to jest chyba jedyna drużyna, która, może nie jedyna, ale jedna z drużyn, która no, z powrotem będzie bić awans do czwartej ligi.
Mhm. Wróćmy jeszcze do sezonu poprzedniego. Tutaj wielkie gratulacje za awans do klasy okręgowej. Znalazłem na Facebooku taki opis. Zastał Kolbuszowiankę drewnianą, a zostawił z murowanym awansem. Podobno zbieraliście kadrę, żeby sobie pograć, a okazało się, że udało się awansować. Ile z tego prawdy?
No tak, to jest praktycznie 100%, no może 97% prawdy. Nie, obejmowałem drużynę 2 tygodnie przed rozgrywkami w A-klasie. No, tak szczerze mówiąc, to jeszcze nigdy jako zawodnik ani jako trener nie wygrałem pierwszego meczu, także spokojnie. A poza tym, no super grupa, super kolektyw i tą ambicją taką, wolą walki, chęcią grać jeszcze wyżej. Oczywiście chodzi mi o klasę okręgową. No po prostu zrobiliśmy awans i bardzo, bardzo z tego się cieszymy.
Mhm. A jakie zmiany były po sezonie? Czy jakieś były wzmocnienia, czy może osłabienia?
Żadne. Po prostu zostaliśmy składem tym, którym wywalczyliśmy awans.
No okej, to.
To jest dla chłopaków taka nagroda, że po prostu pograć sobie klasę wyżej. No nie każdy z nich, a może nie nieliczni, może Mateusz Kozioł, jeszcze ktoś, jakiś zawodnik grał w wyższej klasie okręgowej, rozgrywkowej niż A-klasa, także to jest super dla nich sprawa. Tyle.
Mhm. Jaki cel trener sobie stawia, czy tutaj zarząd przed panem?
Znowu <laughs> zmierzałem do tego samego pytania. No, w tamtym sezonie było walka o utrzymanie. No, również w tym sezonie chcemy się utrzymać w klasie okręgowej. No i dalej może budować tą może nie siłę, ale tą taką stabilizację Kolbuszowianki w którejś tam klasie rozgrywkowej.
Dziękuję za rozmowę i powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękuję ślicznie, do widzenia.
Dziękuję. Moim ostatnim dzisiejszym gościem jest Grzegorz Wróblewski, kapitan drużyny Kolbuszowianka Kolbuszowa.
Witam serdecznie.
Mecz na rozpoczęcie sezonu klasy okręgowej niestety przegrywacie 7-0 tak, z drużyną Lechia Sędziszów Małopolski. Mimo ambitnej postawy, no chyba dzisiaj Lechia zdecydowanie lepszym zespołem.
No tak, no to było widać po prostu, no była po prostu różnica klas.
Widać było to doświadczenie Lechii przede wszystkim to w operowaniu piłką. My jako zespół oparty gdzieś tu na lokalnych chłopakach z niskim mimo wszystko budżetem. Mamy kadrę taką, jak mieliśmy sezon temu. Spróbujemy z tą kadrą wyciągnąć jak najlepszy wynik. Teraz naszym zadaniem jest po prostu wyrzucić z głowy ten mecz i gdzieś z każdym meczem starać się poprawiać swoją grę. Po prostu zobaczymy, gdzie nas to bra. Dzisiaj Lechia była po prostu ewidentnie lepsza i tutaj ten wynik, jak i cała gra zespołu Sędziszowa pokazuje dokładnie to.
Ja ze swojej strony chciałbym tutaj pogratulować awansu do klasy okręgowej podokręgu Dębica. Tutaj z tego tytułu przedstawiciele podokręgu Rzeszów i podokręgu Dębica w osobie Wiesław Lada, Andrzej Skowroński, Jacek Cyganowski i moja skromna osoba wręczyliśmy Wam pamiątkowe puchary, patery oraz voucher na sprzęt sportowy w firmie Full Sport. Powiedz mi, no można powiedzieć mimo wszystko tego dzisiejszego wyniku, że Kolbuszowianka Kolbuszowa wraca na swoje miejsce w mapie sportowej. Jakie to uczucie znowu powrócić i grać w klasie okręgowej?
Powiem tak, raczej przy naszym wsparciu, że tak powiem, z miasta i tej grupie ludzi nie spodziewaliśmy się, że wrócimy do tej klasy okręgowej. Rok temu byliśmy w A-klasie jako Beniaminek. Raczej skupialiśmy się na tym, żeby w tej A-klasie pograć. No powiem szczerze, raczej celem było utrzymanie. Wyszło jak wyszło, gdzieś do końca walczyliśmy o ten awans. Z niektórymi drużynami z A-klasy zaliczyliśmy też dotkliwe porażki, jednak to na koniec znaleźliśmy się na górze tabeli, awansowaliśmy. No to jest taka, ta okręgówka jest taką nagrodą dla tych chłopaków przede wszystkim, którzy tutaj z własnej woli grali, bo niestety budżet klubu jest bardzo niski i gramy tylko hobbystycznie. No i że też się znaleźliśmy, ciężko było nam też ściągnąć jakieś wzmocnienia, gdy nie możemy za bardzo zaoferować jakichś wynagrodzeń. No nic, jest jak jest, po prostu akceptujemy tą rzeczywistość. Naszym celem będzie po prostu zostać w tej lidze. Mimo tego falstartu będziemy starali się w kolejnych meczach dać siebie jak najwięcej. I mówię, skupiamy się na każdym kolejnym meczu. Teraz wiemy, że nie załamujemy się, chcemy wyjść na trening, chcemy wyjść na kolejne mecze i jeszcze powalczyć o swoje po prostu.
No trener mówił, że panuje świetna atmosfera, więc tutaj to też jest czynnik, gdzie warto grać w waszym zespole. Ja jeszcze wrócę do poprzedniego sezonu. Ty, jak przystało na prawdziwego kapitana, 26 bramek, najlepszy wynik w zespole. Czy grałeś jako napastnik? Bo dzisiaj widziałem, że raczej w pomocy.
Raczej gram jako pomocnik, dzisiaj nawet troszkę bardziej cofnięty.
No gdzieś to mam, że potrafię gdzieś się <laughs> znaleźć i ta piłka mnie szuka nawet i do tej bramki trafiam, nie mam z tym problemu. Natomiast mimo tego, że strzeliłem 26 bramek, ja patrzę dookoła siebie na boisko i widzę jeszcze lepszych zawodników ode mnie, także dlatego się cieszę, że jakoś razem idziemy do przodu. Także w tym sezonie obstawiam, że ten ciężar strzelania bramek na tych bardziej ofensywnych zawodników jednak zostanie przerzucony, ale też coś się postaram dorzucić od siebie.
Mhm. I na koniec powiedz mi, może kibicom też, jak oceniasz nasze media tutaj, Piłka Podkarpacka? Coś od ciebie.
No ja bardzo cenię, także my już się poznaliśmy kiedyś na turnieju futsalu jako trener młodzieży, także od początku współpracy z tobą nawet widziałem, że ta organizacja jest na wysokim poziomie. Cieszę się, że teraz jesteście w związku, bo widać to, że coś się dzieje takiego, z czego nie było wcześniej, że tak mówiąc wprost, także jakieś kreatywne rozwiązania. Jak najbardziej jestem na plus, lubię takie rzeczy, sam gdzieś prywatnie pracuję w marketingu, także mi się to podoba i to jak najbardziej to doceniam, także trzymam kciuki, żeby było tylko, tylko lepiej.
Ja dziękuję za rozmowę, drodzy kibice. Zachęcam Was standardowo do subskrypcji naszego kanału. Chcemy się rozwijać, chcemy gonić najlepszy związek, czyli Warmińsko-Mazurski Związek Piłki Nożnej. Pomóżcie nam, żebyśmy lepiej rozwijali się w tej materii, a Wam życzę powodzenia w kolejnych meczach. Dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo, życzę powodzenia.